Uśmiechając. Wstyd oraz zażenowanie chyba jej już przeszły, bo oparła się o tapicerowany welurowy zagłówek w taki sposób i odsłoniła swoje pięknie naturalne i jędrne piersi. Widziała, że się na nie patrzę. Myślę, że zrobiła to specjalnie. No dobra, dziewczyny. Mamy trochę czasu do śniadania. Co chcecie robić? Zapytałem, stojąc na wprost łóżka z baldachimem, w samych bokserkach, na którym leżały naprawdę piękne dwie kobiety. No nie wiem, a co chcesz, abyśmy robiły? Odpowiedziała Sylwia bardzo namiętnie, dając mi do zrozumienia, że ten czas możemy spędzić naprawdę ciekawie. Myślę, że dziewczyny jeszcze były pod wpływem działania naszego wczorajszego specyfiku, bo nie wyglądały na takie, co mają kaca giganta, a po wczorajszej imprezie taki powinien je męczyć. Marta nic nie mówiąc, spoglądała trochę zdziwiona.